Witam, nazywam się Wojtek Orzeł, a to jest maszyna służąca do przygotowywania linek stalowych wykorzystywanych przy produkcji segmentowych bram garażowych. Moim zadaniem było <clears throat> wykonanie ulepszonego sterowania do tej maszyny i w tym celu wykorzystałem płytkę Raspberry Pi, ekran dotykowy i kilka czujników. Może teraz pokrótce przedstawię działanie tej maszyny. Tutaj widzimy bębny z różnymi średnicami linek. Następnie z tych bębnów linka jest odwijana, przechodzi przez enkoder, który tutaj został przeze mnie zamontowany. Kolejno jest gilotyna oraz prasa. Gilotyna służy do odcięcia linki po odmierzeniu jej na odpowiednią długość, a prasa do przygotowania linki przed procesem nawijania. Na samym końcu jest widoczny <clears throat> bęben, na który jest nawijana linka i na którym znajduje się hak, do której się przyczepia linkę. Pokażę teraz, jak wcześniej była obsługiwana maszyna. Mamy tutaj trzy przyciski. Yy, przyciski te były tutaj zresztą są podpisane. Pierwszy służył do tego, że jeżeli się go wcisnęło, bęben do nawijania linki zaczynał się kręcić zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Żeby to przerwać, był guzik stop. A zwijacz do tyłu służył do tego, że jeżeli się go trzymało, zwijacz obracał się do tyłu. Wcześniej pomiar był realizowany przy pomocy tego koła pomiarowego, którego dokładność jest dość mała, dlatego zastąpiłem je enkoderem. I dokładność tego koła to był jeden z powodów, dla którego była potrzeba wykonania lepszego sterowania. Drugim powodem było to, iż bęben, który nawija linkę, obraca się z dość dużą prędkością i zatrzymanie go w odpowiednim miejscu wymagało dość dużego refleksu. Warto też zaznaczyć, że linki do bram, właściwie para linek, powinna być o takiej samej długości, a niestety to, to rozwiązanie tego nie gwarantowało i często linki te różniły się długością o dwadzieścia centymetrów i pracownik musiał je ponownie mierzyć, a także docinać je na właściwą długość. Oprócz enkodera do maszyny został dołożony czujnik Halla, który służy do przywracania bębna do pozycji zerowej, czyli takiej, w której obecnie znajduje się bęben. Tutaj widzimy hak. Kolejnym elementem jest czujnik powietrza, który jest tutaj niewidoczny. Właściwie czujnik ciśnienia, który służy do tego, by sprawdzić, czy, czy w układzie znajduje się odpowiednie ciśnienie powietrza. Hmm. Oprócz tego tutaj jest widoczny czujnik Halla, który sprawdza, czy gilotyna jest w górze i z niego też, yy, też biorę sygnał do Raspberry Pi, jednak on już wcześniej się tu znajdował. No i jeszcze jest drukarka, która znajduje się pod sterowaniem.
Przejdę teraz do omówienia interfejsu, który wykonałem z użyciem biblioteki P Y Q T pięć. Całość zresztą sterowania została zrobiona z użyciem języka Python. Zdecydowałem się na niego, ponieważ jest on najszybszy do zaprogramowania czegoś takiego. Wiadomo, że lepszy byłby tutaj C lub C plus plus, ale jest to produkcja jednostkowa, a poza tym są tutaj zachowane wszelkie względy bezpieczeństwa, więc nawet jeżeli ten program by się zaciął, czy coś w tym stylu, to pracownik w każdym momencie może wyłączyć bezpiecznie maszynę i zrestartować sterownik. Sam interfejs składa się z trzech zakładek. Pierwsza to jest zlecenia, gdzie można wybrać zlecenie do wykonania i automatycznie rozpocząć jego, jego wykonywanie, sterowanie ręczne oraz wprowadzanie ręczne. Znajduje się również pasek zadań. W edycji znajdziemy ustawienia. W ustawieniach możemy włączyć lub wyłączyć możliwość drukowania etykiet, włączyć lub wyłączyć możliwość drukowania etykiet co drugą linkę. Jeżeli jest to wyłączone, etykieta zostanie wydrukowana tylko po wykonaniu wszystkich linek lub anulowaniu procesu. Ustawienia zwijania, czyli długość początkowa. Długość początkowa, czyli dystans od gilotyny do haka, którego tu akurat nie ma, ale za chwilę go przywrócimy. Potem jest margines przed zatrzymaniem. Służy, ten parametr służy do kompensacji bezwładności silnika, czyli ten silnik się jeszcze trochę przetacza po zatrzymaniu, dlatego on zostaje w tym, przy tym ustawieniu wyłączony na dziewięć centymetrów przed końcem linki. Potem jest czas podnoszenia i opuszczania gilotyny. To są czasy dla gilotyny, gdy przy jej automatycznym wyzwoleniu w trakcie procesu nawijania linki. Potem jest czas szukania punktu zero. To jest zabezpieczenie służące do tego, że jeżeli by na przykład się zepsuł czujnik Halla lub odpadł magnes z koła, to wtedy yy, nic nie zostanie wykryte i koło się będzie obracało przez dziesięć sekund, po czym zostanie wyrzucony błąd. Yy, następnie mamy tak ustawienia interfejsu, czyli sygnały dźwiękowe wydawane z maszyny podczas procesu yy, oraz czas potwierdzenia następnej linki. To tam jest taki przycisk, który musimy przytrzymać, żeby rozpocząć następny proces. Jeżeli teraz coś na przykład zmienimy, damy anuluj i poniższe ustawienia zostaną zapisane, czy na pewno chcesz wyjść z ustawień, to damy, że nie i zostajemy. A jeżeli damy tak, no to wyjdziemy i ustawienia nie zostaną zapisane. I teraz jeżeli coś zmienimy i damy zapisz zmiany, to znowu mamy potwierdzenie, czy na pewno zmieniliśmy to, co chcieliśmy. Dajemy zapisz i automatycznie wyszliśmy z ustawień. No i widać, że ustawienia są zapisane.
Dobrze, teraz przejdę do omówienia poszczególnych zakładek. Zacznę od zakładki sterowanie ręczne, gdyż jest ono kopią panelu sterowania, który był tu fizycznie. Czyli pierwszy guzik odpowiada temu przyciskowi. I właśnie teraz wyświetlił nam się błąd informujący, nad, że gilotyna jest opuszczona. Gilotyna nie jest w sumie opuszczona, ale mamy tutaj niewłączone zasilanie sterowania. Jeżeli je włączymy, to wtedy wszystkie czujniki są zasilone. No i jeżeli damy, i włączył się też wentylator, który jest na tym samym obwodzie. I jeżeli teraz damy tak, to widzimy, tu się zapaliła kontrolka, ona nie została odcięta, a bęben się obraca. I w przypadku przy, przycisku stop kontrolka zgasła i możemy teraz przytrzymać. I tutaj widzimy, druga kontrolka się świeci. No i wtedy bęben obraca się do tyłu. Możemy też przywrócić bęben do pozycji zerowej. I wcześniej hak nie był widoczny, jak pokazywałem odległość między gilotyną a hakiem, a teraz już widać, że jest on w pozycji, w której powinien się znaleźć. Mamy tu też opcję włączenia pomiaru i jeżeli damy pomiar start, to wtedy, gdy obracamy, na przykład ciągniemy linkę, to wtedy widzimy, że pojawiają się tu wartości. Jeżeli linka idzie do tyłu, no to są też ujmowane. Możemy w trakcie pomiaru zatrzymać, pomiar stop. Teraz ja ruszam linką, pomiar stoi, wznawiam i z powrotem wartości zaczynają się zmieniać tak jak było. Jeżeli dam teraz tak, pomiar stop i zeruj, to odblokuje się nam interfejs. Jest to zabezpieczenie, które nie pozwala nam przejść do innych części programu, jeżeli silnik się obraca, bądź encoder jest, sygnały z enkodera są zliczane. Dlatego zawsze musi być encoder wyłączony i wyzerowany. Tak samo silnik musi stać i wtedy możemy przejść do kolejnej zakładki, jaką są zlecenia. W zleceniach wyświetla się nam numer zlecenia i tutaj mamy zlecenia do wykonania. Możemy też wejść w zlecenia wykonane. Jak widać, już ta maszyna chwilę pracuje i trochę się udało tych zleceń zrobić. Przycisk odśwież służy do pobierania zleceń z bazy danych. Baza danych nie znajduje się na tym urządzeniu, tylko na serwerze firmowym. Jest ona, jest to baza S Q Lite. Zdecydowałem się na nią, gdyż jest ona w sumie prostą bazą danych, nie wymaga dodatkowych serwerów i a poza tym cały serwer zresztą firmowy jest regularnie robiona jego kopia zapasowa, więc nie boję się tutaj o utratę danych.
I wracamy tutaj do pokaż wykonane i mamy, znaczy pokaż do wykonania i mamy tutaj zlecenie do wykonania. Nazwy klienta tutaj nie mamy, ilości, ale można ją, ona jest normalnie, jeżeli dane są wprowadzane z serwera, bo to działa na tej zasadzie, że jest folder wymiany, do niego wrzuca się pliki C S V w odpowiedniej formie i z tamtego pliku program odczytuje nazwę klienta właśnie, numer zlecenia, ilość sztuk, długość linki w milimetrach oraz średnicę linki. No jeżeli teraz sobie kliknę zlecenie, to mogę je rozpocząć. Na razie nie będę dawał rozpocznij, ponieważ nie mam przygotowanej linki i dopiero później po omówieniu reszty interfejsu przejdę do zademonstrowania działania maszyny. Znowu pokaż do wykonania, znaczy w pokaż wykonanych, w tych, tych, tutaj mamy opcję w tych zleceniach wykonanych ponownego wydrukowania etykiety i też ponownego wystartowania zlecenia. Czyli jeżeli zaznaczymy wybrane zlecenie, damy rozpocznij, dostaniemy ostrzeżenie, czy na pewno chcemy ponownie wykonać zlecenie. I sobie w tym przypadku damy, że nie. I teraz znalazłem zlecenie, które sobie przywrócimy. Tutaj damy, że, że tak, że chcemy je wykonać ponownie. I tutaj mamy, że bęben wyciągarki znajduje się w złej pozycji, ponieważ ruszaliśmy tym bębnem. Więc widać, że bęben jest w złej pozycji. Musimy wejść do sterowania ręcznego, przywrócić bęben do pozycji zerowej. Bęben się przywrócił. Dajemy z powrotem zlecenia. Rozpocznij. Tak. No i jesteśmy w, w panelu nawijania. Na razie damy anuluj. Tak, zakończ. I teraz jeżeli z powrotem tutaj pokaż wykonane, to tutaj nam na czerwono się pokazują również zlecenia przerwane, czyli takie, które nie zostały dokończone. Takie zlecenie również możemy, hmm, załóżmy, że pracownik chciał wykonać na przykład jedną linkę ze względu na serwis bramy z jakiegoś starego zlecenia, no to może tak zrobić, anulować i wtedy mu się to wyświetla jako przerwane. Więc może to zlecenie nie musi go wykonywać, może je przenieść do wykonanych i wtedy tutaj się musi upewnić, że na pewno tak chce zrobić. Damy tak, zlecenie stąd znika, pokaż wykonane, no i ono się tu z powrotem pojawiło. I teraz jeżeli dam tutaj jakieś, to znowu to zlecenie i dam, mam jeszcze opcję wydrukowania etykiety z drukarką, która się tutaj znajduje, więc dam wydrukuj etykietę. O, ja trafiłem. Wydrukuj etykietę. Czy na pewno chcesz wydrukować? Dajmy tak. No i jak widać, wychodzi nam etykieta z parametrami, które widzieliśmy wcześniej na ekranie.
I to jest zakładka zlecenia. Mamy też wprowadzanie ręczne i tutaj pracownik może wprowadzić długość linki ręcznie, średnicę linki, ilość sztuk oraz numer zlecenia. I przycisk jest nieaktywny, dopóki wszystkie parametry nie są odpowiednio wprowadzone. Długość linki musi być <clears throat> musi wynosić przynajmniej długość tą początkową z ustawień plus pół metra od enkodera do gilotyny. Średnica linki musi się zawierać w przedziale od zera do dziesięciu. Ilość sztuk max dziewięćdziesiąt dziewięć. Na numer zlecenia jest zabezpieczony wyrażeniem regularnym. Teraz wprowadzę długość linki. Tutaj mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt, średnica trzy, ilość sztuk dajmy dwie, numer zlecenia. No i tutaj teraz damy sobie tak zero, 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 zero. Musimy wpisać ukośnik, ponieważ taka tutaj jest, taka jest reguła tworzenia tego numeru zlecenia w tej firmie. Mamy znowu zero, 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 znaczy zero, zero, potem kolejny ukośnik, cztery, zero, kolejny. I teraz już widać, że odblokował się nam interfejs. Jeżeli na przykład zmniejszę odległość na sto czterdzieści pięć, no to już się zablokował. I to dotyczy każdego parametru, czyli jest to dynamicznie zrobione, że jest sprawdzane po, przy każdej edycji danych. Jeżeli dam teraz rozpocznij yy, i dam anuluj, chcę przerwać to zadanie, ponieważ to jest jakieś wymyślone. Dam zlecenia, pokaż do wykonania, to nie mamy tutaj nic, ale jeżeli odświeżymy, to to zlecenie, które wprowadziłem ręcznie, jest tutaj oznaczone jako przerwane i można je wykonać jeszcze raz, nie trzeba wprowadzać danych od nowa. Dobrze, to ja teraz sobie przygotuję linkę i za chwilę zademonstruję działanie całej maszyny. Przygotowałem sobie już linkę. Widać, tutaj jest zaczepiona za hak, przewleczona i też należy ją napiąć, żeby, żeby tutaj nie było luzu na, między tą, też żeby ta odległość początkowa się nam zgadzała. Dlatego ją napnę z powrotem. Ok, jeżeli jest napięta, przejdę tutaj do zlecenia, które sobie wcześniej przygotowałem. Zaznaczanie zleceń do wykonania odbywa się tak, że on musi być ono rozwinięte i wybrane. Wtedy mamy pewność, które zlecenie jest wykonywane. Jeżeli ono nie jest, nie jest rozwinięte, no to wtedy nie możemy go wykonać.
Dobrze, i tutaj mamy ilość sztuk dwie, odległość, no właściwie długość trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt milimetrów, średnica linki trzy milimetry. Damy rozpocznij. Teraz musimy jeszcze potwierdzić, że układ gilotyny i prasy został odblokowany. Damy potwierdź. Jeżeli puszczę, zaczyna się nawijanie. Tutaj widać, jak to wygląda. I bęben na koniec jeszcze wraca do pozycji zerowej. No i teraz znowu mamy, że układ gilotyny i prasy został odblokowany. Potwierdź przygotowanie nowej linki. Dobrze. Jeszcze omówię, dlaczego tu jest ten niebieski przycisk po, przy, powtórz przywracanie pozycji. Służy on do tego, że czasami tutaj są dwa magnesy i pierwszy magnes zatrzymuje, wysyła sygnał o zatrzymaniu silnika, a drugi sprawdza, czy zatrzymało się, że bęben jest w dobrej pozycji. I czasami, jeżeli pierwsza linka skończy się tak, że silnik zatrzyma się między magnesami i drugi magnes za, zatrzyma silnik, no to wtedy hak wypada gdzieś tutaj. Dlatego, żeby, żeby to naprawić, no to jest powtarzanie przywracania do pozycji zerowej. I jeżeli dam powtórz przywracanie do pozycji zero, no to w tym momencie się nic nie stanie, ponieważ on już jest w pozycji zerowej. Cała zresztą procedura nawijania jest zrobiona na zasadzie stanów, czyli każde tutaj wyświetlenie, każdy, każde wyświetlenie tutaj tych komend to jest inny stan maszyny. Teraz jesteśmy w stanie, który, który służy do potwierdzenia, yy, potwierdzenia następnej linki i, yy, a, i można z niego przejść do stanu anulowania i tutaj mu się, mu się upewnia. Jeżeli bym teraz dał anuluj, no to będzie podsumowanie i wydrukowanie jednej etykiety dlatego, ale nie będziemy tego robić. Przeszliśmy teraz do stanu pauzy i teraz damy znów, no i z powrotem jesteśmy w stanie, w którym się wcześniej znajdowaliśmy. I właściwie tak się dzieje dla każdego stanu, czyli tak samo możemy zatrzymać nawijanie, zatrzymać proces ucinania oraz przywracania do pozycji zerowej. No i wtedy za każdym razem będziemy wracać do tego, do tej pauzy, a przycisk anuluj wyświetla się cały czas. Dobrze, ja sobie przygotuję następną linkę i jeszcze pokażę, jak to wygląda, jeżeli na przykład w trakcie, w trakcie nawijania ktoś by wcisnął przycisk bezpieczeństwa, albo na przykład by brakło powietrza w układzie i zobaczymy, jak zareaguje maszyna. Dobrze, mam już przygotowaną kolejną linkę. Widać, jest tutaj założona. I teraz sobie potwierdzam ją.
Zaczyna się nawijać. No, w trakcie mogę zatrzymać. Jestem znowu w tym stanie pauzy. Jak znowu jest dalej. Ale załóżmy, że teraz ktoś wcisnął przycisk bezpieczeństwa. I widzimy, że teraz znowu załapało czujnik, że jest niskie ciśnienie powietrza. Jeżeli damy znów, to dalej będzie błąd. Dlatego musimy dać odciągnąć, włączyć z powrotem, powtórz próbę, no i nawija się dalej. No i znowu ucinanie, powrót do pozycji zerowej. No i zadanie zostało zakończone pomyślnie. Po wciśnięciu przycisku zakończ, tutaj widzimy, że w wykonany, w zleceniach do wykonania nie mamy już tego zlecenia. Jeżeli przejdziemy do wykonanych, to jest ono jako pierwsze u góry na liście. Widzimy tutaj dane. Długość linki to miało być trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt milimetrów. I oprócz jeszcze zapomniałem pododać, że na koniec została wydrukowana etykieta. I tutaj ją widzimy. Tutaj to tak, tak samo dane z tej linki. I teraz jeszcze, żeby pokazać, że maszyna działa, zaczepiliśmy tutaj linkę za śrubę na końcu i rozłożyliśmy metr. I na koniec te-, na końcu tego metra widać, że odległość to jest faktycznie trzysta pięćdziesiąt siedem centymetrów i linki są równe. Wiadomo, jest tam taka delikatna różnica milimetra, ale ona jest nieistotna aż tak da, do tego, żeby ta linka była wykorzystana. Także dziękuję za uwagę i to wszystko na dzisiaj.